80 tysięcy funtów? Ej, dobra, jak będę miał dom, to takie kupuję. Ale normalnie z formuły, patrz. To jest formuła normalnie. Ja widziałem lepszy, ja widziałem lepszy. Patrzcie to. Pojebane dla mnie, że takie coś istnieje. Jaki zadowolony jest z siebie, pa.
Czołem, panie prezydencie! Czołem, panie prezydencie!
Wysoko w białym pokoiku, aha, siedzi dzidzi przy małym stoliku, aha, i wygrywa najpiękniejsze tony, jak gdyby fortepian nastrojony.
Dam ją. Nke? Nke? Nke, nke?
30 minut kurierem.
Najlepiej na co mnie stać.
A i tak mnie to bawi i ludzie tak, dom Gen Z do wynajęcia i ktoś tak, ja może kupię. A dziś jeszcze było, mama powiedziała, że jak będzie miała wypłatę, to wynajmie. Albo mało. Dobre, to jest mocne community. Mocne jest to community. <laughs>
Najlepsze gry znajdziesz na kinguin.net.
Jakie było pierwsze słowo małego? Mama. Czemu robisz taką minę? Wojtek, no nie, nie. Nie śmiej.
Cześć, stary.
Siema.
Co robimy?
Boki krótko, a górę bym zostawił.
I to wszystko, co możesz mi powiedzieć?
Mhm.
Jak preferujesz nosić ten włosy w ogóle? Jakoś, nie wiem, bo widzę, że miałeś te fluffy hair, taką fryzurę roztrzypaną. Chcesz to mieć dalej, to roztrzypane, takie teksturowane, czy chcesz zmienić coś?
Zmienić.
Zmienić? Jak chcesz?
Takiego middle parta bym sobie tutaj zrobił.
Okej. Masz sztywny włosy, on ciężko będzie się układał ogólnie.
A chciałem spróbować czegoś nowego.
Spróbować? Spróbujemy, ale ja nie jestem pewien, czy się uda, ale możemy spróbować, okej?
Spróbuję.
No, generalnie stary, zerknij sobie, tutaj jestem słaby w angielski, ale z tego co wiem, to middle to jest jakby grzywka, a part to jest jakby taka tekstura. Chyba to, co chciałeś, nie wiem.
Nie, najbardziej mnie rozjebała was ta fryzura na kaszkiet. Ja dole, nie. Kaszkiet. Syn, co ma jaja, ty. Dobra.
To był gość, który jak powiedział, zaraz ci przypierdolę, to zaraz się to wydarzy. To zaraz się to wydarzy i po prostu no albo się przygotuj, że zaraz poleci w ciebie strzał, albo po prostu uciekaj, bo...
Ale teraz dobre pytanie za...
Nie jestem Uberem, jestem piwkiem.
Z piwkiem nie można?
Nie, nie można.
Najgłupsza rzecz, jaką zrobiliście z nudów.
To ty pierwszy.
Taka najgłupsza rzecz.
Normalnie, Kajsie, nic nie hamuj, mów. To jest kick.
Powiem ci tak, lubię czasami trochę, wiesz, sobie pobawić się pieniędzmi, co nie? I zdarzyło się tak, że miałem gorszy humor i w bardzo głupi sposób na takiej jednej stronie przewaliłem kafla, bo...
Zależy bryła, a nie serek camembert tak się przemyca.
O ja ale tutaj Kaśka zajęła takiego fikołka umysłowego, że jak zobaczyłem tego TikToka, to się zastanawiałem tak 5 minut, czy ona to serio powiedziała.
Losowy klucz do gierki spoko, losowe skiny do gierki źle. Wydanie 10 zł na zdrapkę dobre, wydanie 100 tysięcy na kasyno złe.
Nie, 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 to tak nie działa. Tak nie działa. Dlaczego od razu zakładamy, że gierkę kupujemy za parę złotych, a za 50 czy stukrotność, czy za iluśkrotność tej kwoty?
Walczak w tym, w Prolidze.
Uważaj. Uważaj.
Dobry.
4, 3, 2, 1. Bet! Oh! I know you ain't going out like this.
Good shot, bro. Good shot.
Sigma.
I'm young, black and rich.
Teraz mogę spokojnie powiedzieć, że jestem największym specjalistą w Polsce od AI, ale wcale się tym nie szczycę. Zachowuję tą wiedzę dla siebie, pierdolę. Ale przynajmniej mam satysfakcję z tego, że jakiemuś typowi chuj skąd zbudowałem mu AI.
I on ześwirował, czy o co z nim chodzi w sumie? Jaka jest jego geneza? On zwariował, nie?
Która się sama zbudowała tak naprawdę, bo zostawił jej otwarty backend, czyli nie zrobił zwrotnego firewalla, tylko wpierdolił otwarty, nie wiedząc o tym. To jest jakiś amator, który to stawiał.
To jest mój piesio, Babciu się nazywa.
Śliczny.
Fajny.
No.
O! To mój fiut akurat. To jest Zewciu, drugi piesek.
Wieprzowe, wołowina.
Wieprzowe. Wołowina, sorry.
To jakie?
Kurczak.
Wieprzowe.
Wiesz co?
I ludzie tak. Dlaczego ten się z tego śmieje? Dlaczego Dzinold się z tego śmieje? Z takich rzeczy nie powinno się żartować. Czemu ten pierdolony Dzinold się z tego śmieje?
Ja chyba muszę kończyć, bo babcia mi umarła.
A wiesz, że ja mam taką chorobę?
Ja pierdolę. Ten TikTok to jest dla mnie jakiś Ja go oglądałem tak nie z 50 razy, on mnie tak bawi, przysięgam wam.
A wiesz, że ja mam taką chorobę, że jak mnie uderzysz w grze, to ja to czuję w realu?
Serio?
Serio? On tak. Serio?
To czuję w realu?
Serio?
No mam taką.
Ale serio?
Serio? Że jak coś robią ci...
Uderz mnie, to ci pokażę.
Nie, ja mam lepszy pomysł ci, że czujesz to w prawdziwym życiu.
Serio?
Tak. A wiesz, że ja mam taką chorobę, że jak mnie uderzysz w grze, to ja to czuję w realu?
Serio?
No mam taką.
Serio? Że jak...
Serio?
Wait, I never text Usain Bolt? I'm just now realizing that. Yo, Usain Bolt, man, it's nice to meet you, man. Yo, I was gonna ask you if you can, like, coach me or teach me how to race, or do you want to race? You're a legend, man. I've been watching since I was literally 8 years old, man. Oh yeah, chat, guess who texted me back? Usain Bolt.
Bungee was good. So we can link up anytime. I'm retired now, so I'm not running. <laughs> But I can coach you. You know what I mean? I can coach you to go faster.
Giorgio, mam pytanie, czy jesteś gitem, czy frajerem, kurwa? Na kogo wyglądam?
Szef, tip za tip, zostawiają mi Holo piwko, to ty tak, dzień dobry, tu playboy kambir. 5 gwiazdek za flow, 5 za beat, 5 za swag i drip. Wypłacamy w gruby plik, na stacji pieprzyk.
Ej, ja ale to tak minęło. Ja pamiętam, jak te odcinki oni wrzucali, to był chyba tam off-season czy coś. I pamiętam, jak to wszystko oglądałem. On jeszcze w Miami wtedy był. On już ma 48 lat chyba. Ja dole, nie. Przesada to jest.
Trzymajcie się!
Bungee!
Co?
Trzymajcie się! Bungee!
To ja z Agatą jestem.
Witam, witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj przedstawiam wam patriotyczną sztuczkę. Pozdro.
A pani na autobus czeka?
Co?
Na autobus pani czeka?
Ja pracuję.
Grzyby pani zbiera.
Proszę?
Grzyby?
Pracuję z klientami.
A co, ale to znaczy?
Usługi.
Jakie?
Laska spinamy pieszczoty, pocałunki 6 na 9, każdy rodzaj seksu, oprócz kawioru i złotego deszczyka.
Paka. Jestem w szczęśliwym związku. Bardzo mi miło, ale...
Cześć, mamę.
Kocham cię, zależy mi na tobie nieuczesana! Zależy mi na tobie nieuczesana, kocham!
Ja nie wiem, czy on jest... Ej, dobra, na to też w ogóle muszę pójść. To są dla mnie przechuje, nie? Na to też muszę kiedyś pójść. To są przechuje jacyś.
Co?
Pijesz żubra?
Nie.
To dobrze, bo brzmisz jak nieletnia.
No bo nie jestem.
Okej.
Jeszcze 4 lata.
Co ty kurwa robisz? Wyszedłem, widziałaś! Nieletnia była! Gazem po oczach, p***a w łeb i uciekam. Przecież nie siedzę, nie gadam z nią.
Może spróbuję Dirta.
W łeb się jeb... Ja pierdolę. Aż mi live'a, bo jest za gorący telefon. Gdzie się jebnąłeś?
Co za ja pierd...
Przestań!
Masakra.
The quote goes like this. One day or day one. One day or
Ej, ja chciałbym z nim się zamienić na 24 godziny mózgami. Przysięgam. To jest mocne.
Jan Paweł II powiedział, daj bezdomnemu trochę pieniędzy, a nakarmisz go na cały dzień. Ale weź bezdomnego do kasyna i naucz go obstawiać na roletce, to nakarmisz go na całe życie.
Pilnujcie drzwi wejścia! Jedna osoba pilnuje wejścia, druga pilnuje wentylacji, trzecia pilnuje tutaj tego. A ty kolego, co tak stoisz tam, kolego Rafy? Kryj tutaj drzwi! Ty tutaj! Wentylacja, wentylacja! Pilnuj wejścia! Pilnujcie drzwi wejścia! Jedna osoba pilnuje wejścia, druga pilnuje wentylacji, trzecia pilnuje tutaj tego. A ty kolego, co tak stoisz tam, kolego
A ty kolego, co ty tam stoisz, kolego na fy?
Rafy? Kryj tutaj drzwi!
Kurwa, balowałem kurwa, starymi pruszkowskimi kurwa, po kasynach, kurwa, lataliśmy po VIP-ach, kurwa, z Wojtkiem graliśmy.
Sara wali mu z bara i wchodzi i nie widzi. A ja mówię, myna, k***wa. I ja do niego, ej, yo, żabutopia, żabutopia do niego, nie? Po prostu krzyczę, on tak się popatrzył na mnie, zobaczył, bo wiecie, ja też miałem chaina, dobrze wyglądałem, miałem
Dobra.
Dzisiaj wkręcam swoją dziewczynę.
Pieniądze, jakie my otrzymywaliśmy, to były... To są chore pieniądze, ludzie, słuchajcie, no to są, ja byłem w stanie za miesięczną wypłatę kupić, co miesiąc byłem w stanie kupić dom i Bentleya, to jest
Pata pim, pata Ta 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 pim, ba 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 ballerina cappuccina, cappuccina tra la la.
Mocne.
Klasa czy obciach? Zagrać koncert na wiejskim festynie po występie zespołu Disco Polo.
Klasa.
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 Przyjść na wywiad w outficie z teledysku Tak to lata. Klasa czy obciach?
Klasa. Że ja to nie wpadłem.
Klasa.
Klasa.
Wkurzanie Tuszola przez cały dzień. Klasa czy obciach?
Klasa. Gdybym mógł, to by była cała seria z nim związana.
Obciach.
Klasa.
Pojawić się w reklamie kebaba albo siłowni. Klasa czy obciach?
Kebaba, nie w siłowni. <laughs> Klasa.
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 Latać po mieście na elektrycznej hulajnodze, ale z głośnikiem Bluetooth grając Tak to lata. Klasa czy obciach?
Obciach.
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 Zrobić merch z własną twarzą XXL na plecach. Klasa czy obciach?
Nie wiem, to chyba git, klasa.
Obciach.
Obciach.
Zrobić kolab z Zenkiem Martyniukiem. Klasa czy obciach?
Marzy się to. Klasa.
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 Streamować w klapkach Vox FM. Klasa czy obciach?
I jak takie dostanę, to będę streamował. <laughs> Klasa.
Proszę bardzo.
Nie! Dobra.
Ja dostałem, ale Maciek mi ukradł.
Coś pięknego. No nie, będę w nich chodził teraz. Tylko jest jeden problem, ja mam 47,5 nogę.
To zaraz wymienimy. Zaraz wymienimy. Streamować w klapkach Vox FM. Klasa czy obciach?
Klasa. <laughs> Chciałem wam powiedzieć pod ten, że obciach, ale nie no, klasa, bardzo was polubiłem.
Patryk, serio razi mnie to słońce, nie mogę patrzeć na oczy. Proszę. Zasłoń to. Oczy mi łzawią.
Powiem ci, że ty jesteś takim płaczkiem, takim narzekaczem.
Nie, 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 nie o to chodzi.
że się z tobą Nie da się z tobą nigdzie wyjść.
Nie o to chodzi!
Nawet do sklepu na zakupy się k***a nie da wyjść.
Chodzi o to, że nie lubię ciepła, nie lubię słońca. Nienawidzę. I po prostu jak jest gorąco, jak weszłam do auta, to też...
O, ja powinienem być z Kingą, bo ja też nienawidzę słońca.
I dlatego wszystko mnie potem denerwuje dookoła, rozumiesz?
Ciebie słońce też nie lubi. Miło ci teraz?
Zamianka. Swingers.